Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj używamy rzeczy z eventu. Ogółem słabo mi to poszło na tym evencie, na, znaczy w, w miarę słabe rzeczy. Musimy to przesadzić. Miałem takie coś kiedyś. E, nie shower, to nie było shower. Shower. Sorry, sorry dla tych, którzy, których wkurzają takie rzeczy. E, Modifix. E. Wiecie, ja chcę takie coś do przesadzenia. To się kupywało kiedyś chyba. Albo nie wiem, co się robiło. Ale chyba tego już nie ma. Bo jeśli tego nie ma, to, to słabo. O! O, to fajnie! Ui, lecimy! Kiedyś było więcej. Patrzcie. A! Co to, co to w ogóle jest? A! Sprawdź! Okej. No to zaczynamy! Po pierwsze, gdzie jest to do przesadzania? Trzeba ewidentnie sprawdzić. Tower. Okej. To nie chcemy. To chyba też bym przeniósł, bo to zajmuje większość miejsca. Więc to był down tu. I robimy teraz wielkie ramesko. Musimy wziąć wateringi. Siup, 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 siup. Mnie to nie obchodzi. Siup, siup, siup. A pierwsze. Rekal, nie, to nie. To y, przyda mi się za chwilę. Kurde, nie wiem. O, co ja mam zrobić? O! Mogę to już wyłączyć. To mi się przyda. Advent C, Godly Sprinkler. Advent to. Co to jest? Nie wiem właśnie, co to robi, więc widzowie napiszcie. O, to na tym będziemy mogli użyć mutacji, basic. osiem basiców może być. Watering. Ok, watering. Co tu mamy jeszcze? Takie, takie, słabe, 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 słabe. Okej. To, znaczy to, znaczy to, czy może się nadać, bo dzięki temu będziemy mogli zrobić, sprejować to. Siup. Więc nieźle. Okej. A jeszcze potrzebujemy, wiecie czego? Potrzebujemy jeszcze tej, jeszcze tej roślinki, ramesko. Proszę bardzo. Sadzimy, a nie, najpierw watering musimy wziąć. Gdzie jest watering? Tu.
Watering ramesk. Okej, widzowie, zaczynamy. Czekaj. He. A, co ja robię? Widzowie! Musimy to zrobić wielkie. Widzowie, lecimy! Już za chwilę mi się kończy ten watering, ale robimy gigantyczne ramesko. Mam nadzieję, że mi się... Ej, jeśli to się zgliczowało i mam dwa ramesko, bo tak to wygląda, to nieźle. Mutant. Okej. Widzowie, nieźle. Nie powiem, że nie. E, teraz chwila przerwy, sprawdźmy sobie co... Set, pet shop. E, jaki pet shop? A, a, muszę jeszcze wziąć. A, wow, o nie, jak mi szkoda. A, kaktus. O, br a, to jeszcze będziemy sadzić. Ej, no właśnie, to dlaczego ja tego nie sadzam? Patrzcie, tu przecież to jest wszystko. To patrzcie, tu, siup, Elder Strawberry, Elder... Kurde, duże to będzie. Kurde. Elder Strawberry. Gdzie to? Ej, bo to, to będzie takie duże, że mi się nie mieści. Kaktus Apple nie. Mi się nie mushroom, lecz water, ember, nie stal, brewing bed. Okej, dwa bur brewing bedy. Przydadzą mi się tak bardzo. Widzicie, co tu się dzieje? W ogóle. Ej, czekaj, ja posadziłem dwa brewing bedy? He, nie wiem. A, trzy wyłącz. Okej.
Elder Strawberry. Ej, ale ja chcę. Aha, czyli ja to już wcześniej posadziłem. Okej, po pierwsze. Dwa gianty. Mushroom, jakiś Beanstalk, er, Beanstalk, Elder Strawberry. To... To mi się już nie przyda, to mi się już nie przyda. Beanstalk, Beanstalek. Tu. Mm, o, tu taki Beanstalk bym dał, tu. Tu może bym dał jeszcze. Gdzie jest, gdzie ten Beanstalk można jeszcze dać? Łohoho. Tu jest Brewing Bed, tu to. Mam nadzieję, że nie będzie tak jak, mu, jak mówi większość osób Ember, że stracę tą moją wielkość, bo na to zrobiłem tyle. Błagam gdzieś zasadź, nieważne gdzie, wystarczy gdzieś. Bo Ember, czekaj, mutation, nie, to mi się nie przyda, to mi się nie przyda. Giant to zrobimy kiedy indziej. Teraz chcę tylko Embery. No dobrze, dobrze, dawaj. Gdzieś, jest. Okej, Giant. To nieźle będzie działało. To ma strasznie urosnąć, więc mam nadzieję, że trochę urośnie. Mam siedem takich. A, widzowie, ja, co ja robię? C- E, ja w ogóle wam nic nie robię, ja sobie czekam. Widzowie, to będzie... Mam nadzieję, że będzie to mocne. Dawaj Giant gdzieś, zasadź mi to gdzieś. Siedzimy, dawaj. Kurde, nagle mi Advent ten, musi, muszę wziąć Advent Sprinkler i basić. Yy, Advent. No dawaj, Advent. Tu jeden. Potrzebuję jeszcze basic. Kurde. Że jesteśmy debilami, to ja go lubię i ja go kocham jak brata. To gdzie to jest?
Kwiatki, kaktus jest wyjątkowy i jakiś, nie umiem tego wyrazić jak bardzo. O, jak mi brakuje tych chwil, nie mogę tak dłużej żyć. Okej. Sadzimy dalej. Ga- Gianta. Bo najlepiej jeszcze dziś. Mam nadzieję, że to gdzieś to się zasadzi. Mam nadzieję, mam nadzieję. Widzowie, co tutaj się dzieje? Ale potrzebujemy, wiem co. Błagam, ja potrzebuję tego, tego potrzebuję, pokaż watering jeden, no fajne. Fajnie, watering! Gdzie jest ten giant? Ja chcę... Potrzebuję giant. Czekaj, tu gdzieś zasadziłem giant. Gdzie jest ten giant? Gdzie zasadziłem tego gianta? No cóż, sadzi. Tany hamper chodzi mi do głowy, gdy zasypiam. No co ja chciałem jeszcze sadzić? Ja chciałem jeszcze... Nie to... E, to. Chyba czuję się chory. Dawaj mi tutaj, dawaj mi tutaj. Okej, okay, to nie jestem ja. Teraz słyszę głosy, teraz żyję tylko w nocy. Ej, ale jestem głupi, tutaj mogę dać. Miasto się jara, nie potrzebuję nikogo, mogę zostać sam. Okej. Już chyba wszystko najgorsze. Zasadziłem to zasadę. Eee, potrzebuję więcej basic, więc te basic damy tutaj. Potrzebuję ta nowa piosenka. Nie ma już adwentu. Cóż. Ojej, widzowie, co tu się dzieje? Mnie na chwilę nie będzie, więc poczekajcie chwilę. Okej, widzowie, jestem już. Więc lecimy dalej. Okej, ten Benstal będzie duży. To Ramesko też będzie duże. To mutant. E, te ma mushroomy to mogę zasadzić w kompletnie innym miejscu akurat. Dam, dam tu basic i w sumie to tyle. Nie daję tutaj. Patrzcie, tu kilka mushroomków.
Według mnie to było pociągane. Inni powiedzieli, co się z tym faktem skoro. Gdzie jest mój syn Don?
Prowadzi do A konkretnie rura prowadzi na linię truskawkową ciągu
Okej. Widzowie, ta mutacja... Okej. Wy widzicie, te, te bestale są duże, a te ramesko, patrzcie, to jest dopiero pięćdziesiąt siedem procent. Czekaj, a ile... Czekaj, ile ten sprinkler jeszcze jest ten zielony? Chyba z dwadzieścia minut jesteś sprinkler. Widzowie, co my jeszcze mamy tu? Musimy dać jakieś eksy.
Pomóż jej znaleźć.
Ralex, dajemy zawsze te najlepsze.
Dajcie mieszanki.
Siup. One, two, three. Kurde. A jak to nie można więcej? A ta... Okej. Watermelon. Chcę, żebyś dał mi Glimer, daj mi. Water. Q, E, to jeszcze dwa dwadzieścia sześć. Ja cały czas potrzebuję tego watermelona. A, i to jest jakby co chwilę potem po watermelonie, bo tamten odcinek był za, już za długi. Znaczy, po prostu chciałem wam tego przedłużać jeszcze bardziej. Bo wątpię, żeby ktoś chciał oglądać odcinek, który trwa pięćdziesiąt minut. Więc nieźle. Bestalek, tu, Ember, loś, rośnie nam tu. Tu Ramesko. Musimy tutaj poczekać aż Ramesko. Albo w ogóle, na co my czekamy? Na, nagram chyba odcinek następny, gdzie będę wam pokazywał, co mi wyrosło z tego eventu. Bo dużo mi wyrosło. Mam nadzieję, że mi uwierzycie. Widzowie, ten odcinek był krótki, bo to tylko tyle, ale wiem, nudny. Ale zrobię jeszcze następny z podsumowaniem. Było mi miło, widzowie. Ja wam dziękuję. Cześć!